Witamy na pomeczowej konferencji prasowej. Zakończyło się spotkanie 28. kolejki forBET czwartej ligi. Granica Kętrzyn przegrała z DKS-em Dobre Miasto 0-1. Na konferencji witamy trenera drużyny gości pana Macieja Szostka oraz trenera gospodarzy pana Adama Fedoruka. Proszę o krótkie podsumowanie spotkania. Najpierw trenera drużyny gości.
Witam serdecznie. Jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to na pewno nas przede wszystkim interesował wynik i możliwość zapewnienia sobie utrzymania jakby po swojej stronie, czyli tutaj w tej naszej tabeli czwartoligowej zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, bo wiemy, że już w tej chwili skończymy najprawdopodobniej na 11. miejscu, niżej nie spadniemy, więc w tej chwili już tylko przyglądamy się temu, jak tam sobie będą radzili nasi trzecioligowcy, natomiast wierzę, że przynajmniej jedna z tych drużyn się utrzyma, więc myślę, że ten mecz mógł być już meczem gwarantującym utrzymanie w czwartej lidze, z czego bardzo się cieszymy, bo wiemy, na jakiej pozycji byliśmy przed rundą, a teraz ta sytuacja nasza jest już dużo lepsza. Co do samego meczu, na pewno było widać, że to był taki mecz, gdzie oba zespoły się badają. Mój zespół miał w nogach środowe spotkanie w Biskupcu, więc też to tempo dzisiaj nie było jakieś zawrotne. Natomiast z przebiegu meczu myślę, że chyba zasłużenie jednak wygraliśmy to spotkanie, te odrobinę lepsze sytuacje stworzyliśmy. Gdzieś mogliśmy to spotkanie zamknąć na 2-0. W końcówce jeszcze kilka razy Granica zagroziła, jakieś tam zamieszanie było, natomiast myślę, że z przebiegu spotkania zasłużone zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Trener Adam Fedoruk.
Ja powiem w ten sposób. Mecz twardy, mecz walki, też w niektórych momentach mecz taki typowo piłkarski. Ja byłem przekonany, że to będzie mecz jednej bramki. Bardzo chcieliśmy strzelić tą pierwszą bramkę, ale my w tej rundzie jesteśmy zespołem, który tylko zagraża i który tylko i wyłącznie stwarza sytuację. Bardzo mało bramek strzelonych, szczególnie tutaj na własnym boisku, już nie mówiąc o wyjazdach, więc Fajne dwa mecze przed nami były. Następny mecz mamy w środę, więc tak liczyliśmy, że udanie zakończymy tą rundę, ale niestety gdzieś to wszystko nam uciekło, gdzieś rozegraliśmy w tej rundzie wiele fajnych meczów, ale niestety właśnie zabrakło tej skuteczności, zabrakło tej finalizacji i tak jak dzisiaj na przykład pamiętam jeszcze mecze z tamtej rundy, to końcówki były tak energetyczne, tak intensywne, że tak jak dzisiaj sytuacja, oczywiście przeciwnik stworzył sobie może jedną, dwie sytuacje więcej, ale ta ostatnia sytuacja, kiedy wyrzuca bramkarz piłkę na pole karne i jest strącenie, taka fajna piłka wycofująca, to była piłka meczowa, gdybyśmy strzelili na 1-1, to była wielka radość. Myślę, że warto tutaj pogratulować, bo faktycznie liczyliśmy, że to my będziemy dominować w tym meczu, ale chyba gdzieś to wszystko w głowach nam tak leży, że tak jesteśmy na pozycji, która nam daje spokojne utrzymanie, walka o wyższe cele. Chyba nie do końca nam się to wszystko udało poskładać i przy naszych dużych problemach zdrowotnych to widać, że niestety, ale nie jesteśmy w stanie walczyć o pierwszą piątkę i myślę, że zawodnicy gdzieś to wewnętrznie czują, dlatego taki mecz jak dzisiaj, w którym tak naprawdę może stworzyliśmy jedną, może dwie sytuacje takie w miarę dogodne do strzelenia bramki. Myślę, że przeciwnik pokazał się z dobrej strony. Ja zwracałem na to uwagę, że przyjeżdża do nas półfinalista Pucharu Polski. To jest zespół, który bez względu na to, czy to jest Tęcza, czy to jest DKS Dobre Miasto, to są drużyny pewne siebie dzisiaj.